Witajcie rodacy. Latarka taktyczno-poszukiwawcza Cyansky K trzy ma zasięg nawet sześćset metrów. Sprawdźmy zatem jej inne parametry i czy warto ją kupić. Tak wygląda front opakowania i mamy tutaj kilka ciekawostek plus fotkę produktu. To z tyłu producent umieścił jeszcze więcej informacji technicznych dla nerdów. Sprzęt jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas podróży, siedzi w plastikowym, wytłoczonym dla siebie miejscu. Wokoło mamy też kilka dodatków dorzuconych ekstra. Jest karta gwarancyjna wraz z szybką instrukcją obsługi, która ma jeszcze sporo ciekawostek i wypisane zalety K trzy. Mamy krótki kabelek U S B typu C, aby naładować baterię. Jest sznurek bądź smycz, którą sobie możemy doczepić do latarki, o ile tego potrzebujemy. Są zapasowe dwie uszczelki, jeżeli te oryginalne zgubimy, i dodatkowy główny przycisk. Ostatnie, co w środku znajdziemy, to taka kabura na naszą latarkę. To możemy sobie wpiąć w na przykład pasek czy inne szelki. Od góry mamy jeszcze mocny rzep, jak i oczywiście slot, by włożyć Cyansky'a do środka. Jest to zdecydowanie mocny pokrowiec i na pewno każdą wyprawę przetrwa. Tak wygląda latarka od razu po wyjęciu i bez baterii waży sto trzydzieści trzy gramy, więc naprawdę mało jak na te wymiary. W całości jest zrobiona z bardzo mocnego lotniczego aluminium A sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden T sześć, no i tą dobrą jakość czuć. Co ciekawe, te aluminium jest dodatkowo twardo anodowane H trzy, a dla ciekawskich zostawiam link w opisie, co to daje. Wszystkie elementy są ze sobą spasowane idealnie i nie ma nigdzie żadnego luzu. Patrząc od spodu mamy pojedynczy, odskakujący gumowy przycisk włączający latarkę, no i obok dwa takie wcięcia, aby podczepić sobie smycz. Tył jest całkowicie odkręcalny, no i tam jest miejsce na jedną baterię dwadzieścia jeden siedemset albo osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, a latarka już przychodzi z włożonym tym większym aku. Ten pięciotysięczny miliamperogodzinny akumulator pozwoli na działanie K trzy od dwóch do nawet stu godzin, w zależności od jednego z czterech trybów, jakie sobie włączymy. No i wyświetlam Wam tabelkę, która Wam to objaśni szczegółowo i szybko. Co ciekawe, bateria ma wbudowany port U S B typu C i można by się zastanawiać, skąd będziemy wiedzieć, że jest już naładowany. Otóż na górze producent dał nam jeszcze malutką dwukolorową diodę, no i jak jeszcze będziemy widzieć czerwone światło, to znaczy, że jeszcze nie jest w pełni napełniona. Na boku mamy oczywiście klips do podczepienia w na przykład spodnie i ten jest przekręcany o trzysta sześćdziesiąt stopni, jak i w całości odłączalny.
Idąc ku górze, mamy wyrytą nazwę producenta plus oznaczenie modelu i jeden przycisk zmieniający tryby pracy urządzenia i poza regulacją mocy jest jeszcze tutaj stroboskop, który tutaj swoją drogą okrutnie razi w oczy, więc jeżeli chcemy jakiegoś napastnika skutecznie odstraszyć albo spowolnić, to ten tryb jest dla Was. Najważniejsze jest jednak z przodu, no i tutaj najpierw zerknijcie na górę. Ta bowiem nie jest zwykła, a dodatkowo wzmocniona i dzięki temu wybicie szyby nie stanowi żadnego problemu, a nawet może służyć do walki. Patrząc od spodu mamy idealnie przejrzyste i przezroczyste szkło i najnowszego, tylko jednego L E D a, Luminous S F T czterdzieści W, który działa tutaj w próżni. Oczywiście niech nie zwiedzie Was ten rozmiar, bo K trzy generuje maksymalnie tysiąc sześćset lumenów z zasięgiem do sześciuset metrów. Takie parametry jednak mamy wyłącznie w najwyższym trybie turbo. Ten jest naprawdę świetny do oświetlania wszystkiego z daleka. Każdy ratownik co najmniej taki sprzęt powinien mieć. Wysoki tryb obniża nam moc lumenów dokładnie o połowę, a zasięg wtedy mamy na poziomie czterystu dwudziestu pięciu metrów. Nadal mamy zatem naprawdę zacny zasięg, no i co najmniej godzinę więcej czasu pracy na baterii, więc jeżeli nie potrzebujecie dużej jasności, zdecydowanie warto ten tryb wybrać. Na medium latarka oświetla nam wszystko w zasięgu stu czterdziestu trzech metrów z jasnością na poziomie dwustu lumenów. No i wtedy też drastycznie zwiększa się czas działania na akumulatorze, bo do dwunastu godzin. Najsłabszy tryb, low, generuje trzydzieści lumenów i poświecimy nim do dwudziestu jeden metrów. Najlepiej nada się gdzieś do garażu bądź przydomowych spraw. No i w takim wypadku też K trzy podziała imponujące sto godzin. Co interesujące, jest też w pełni wodoodporna do głębokości dwóch metrów, jak i z dwóch metrów może nam spaść na beton i nic jej się nie stanie. Reasumując, jest to bardzo dobra latarka, zrobiona z mocnego aluminium i do wielu zastosowań, od poszukiwawczych do taktycznych przez ochronę, a nawet możemy podczepić ją pod broń z odpowiednim adapterem. To, że taka mała latarka z takimi możliwościami zmieści nam się w kieszeni, jest naprawdę imponujące. Cenowo również nie jest źle. czterysta dwadzieścia złotych to dobry stosunek jakości do ceny. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.